Dzień dobry mieszkańcy Ostrowi Mazowieckiej. Zapraszamy do wysłuchania i obejrzenia nowego odcinka z serii Nasza Ostrów. I dzisiaj jest inaczej. Zapowiadaliśmy zmiany, no i rzeczywiście mamy nowy wystrój, nowe wnętrze. Gościmy w restauracji Tandem. Dziękujemy panu Danielowi Rostkowskiemu. Wrócił z koncepcją przeprowadzania wywiadów właśnie w swojej restauracji. Zaproponował nam taką propozycję, my ją przyjęliśmy i tak się stało, że dzisiaj jesteśmy tutaj w restauracji i gościmy pana Łukasza Nienałtowskiego, trenera, założyciela stowarzyszenia i prezesa Stowarzyszenie Piłkarskie Football Dream Passion. Łukasz, cześć.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Łukasz, jak to się stało, że w ogóle założyłeś stowarzyszenie?
Tak naprawdę od dziecka grałem w piłkę. Urodziłem się przy samym stadionie na ulicy Widnichowskiej. Także tak naprawdę życie wybrało za mnie, że będę sportowcem. Od mojego dziecka grałem, pamiętam, w klubie KS Ostrovia. Przeszedłem tam wszystkie szczeble piłkarskiego fachu. Później grałem na poziomie seniorskim w naszym klubie. Grałem też w Ostrołęce, grałem też na Podlasiu, w takiej małej miejscowości, jakim jest Śniadowo. I później tak trochę nieoczekiwanie, nie planowałem, były trener, który miał okazję mnie prowadzić w Ostrowi, zaproponował mi pracę w akademii, która się nazywała w tamtym czasie UKS Akademia Piłkarska Ostrów Mazowiecka, założona przez księdza Krzysztofa. I tam, tak, księdza Krzysztofa Łapińskiego.
Łapińskiego.
I tak naprawdę z dnia na dzień zostałem trenerem. Pamiętam moje pierwsze zajęcia, gdzie w tamtym czasie internet nie był tak popularny jak teraz. Można powiedzieć, że byłem laikiem. Nie wyobrażałem sobie po pierwszych zajęciach, że będziemy rozmawiać tutaj teraz o mojej akademii, o tym, w jakim miejscu się znajduję teraz. Życie napisało mi naprawdę ciekawy scenariusz, pełen wyzwań, za który mogę też podziękować, ale też, no, tak jak mówię, no, nie jest lekko, ale warto.
Bo to pewnego rodzaju wyzwanie. Wcześniej grałeś, a teraz jednak prowadzisz stowarzyszenie. Czym się różni gra jako gra, a od prowadzenia stowarzyszenia? Tu piłka, tu piłka, ale jakbyś się do tego odniósł?
No, w takim pięknym, harmonijnym świecie, jako zawodnik, to tak naprawdę przychodzimy na trening, skupiamy się tylko na pracy, którą mamy wykonać na zajęciach, która jest przygotowana przez trenera czy sztab szkoleniowy. Wiadomo, w tamtych czasach no, te sztaby szkoleniowe nie były tak rozbudowane jak wszystko. I poza treningiem i jakąś tam formą zabawy pozatreningową, no to na tym się skupiało granie w piłkę, tak? A jeśli chodzi o akademię, to tak naprawdę to jest szereg spraw, które trzeba pokonywać każdego dnia i być może każdy sobie wyobraża, że bycie prezesem to jest tylko siedzenie i odcinanie kuponów. No niestety tak nie jest i trzeba o wiele rzeczy dbać, czy to sprawy stricte administracyjne, organizacyjne, marketingowe, bo ja oprócz tego, że jestem prezesem, jestem również trenerem, jestem również też osobą, która pozyskuje środki, jestem też tak naprawdę dokładnie, tak, gdzie
Człowiekiem orkiestrą. Wiele zajęć, wiele pasji, wiele umiejętności, kwalifikacji. I powiedz, Łukasz, bo działasz na terenie nie tylko miasta, ale całego powiatu ostrowskiego, w kilku samorządach. Jak ci się współpracuje z samorządami?
tak naprawdę działanie powiatowe to też było takim, można powiedzieć, jakimś tam przypadkiem. Zawsze marzyło mi się zorganizowanie dużego turnieju piłkarskiego i pamiętam, jak byłem pierwszy raz x lat temu jako trener na takim turnieju w Białymstoku, gdzie brało udział 20 drużyn i wtedy to było dla mnie takie wydarzenie, 4 boiska na jednym stadionie i sobie wtedy powiedziałem, że dlaczego nie zrobić takiego czegoś w Ostrowi. I tak zaczęło się, był taki turniej UKS Cup, który zorganizowaliśmy w 2016 roku, o ile dobrze pamiętam. To był pierwszy taki turniej w Ostrowi, w którym spotkało się 20 zespołów i to naprawdę było ogromne wydarzenie. Później miałem okazję zorganizować inny turniej, który odbywa się już od 6 lat, w drodze po marzenia. Ideą jego było, że co roku będzie rozgrywany w innej miejscowości i tak chciałem właśnie promować powiat. Nie ukrywam też po części swoją akademię i zachęcić do uprawiania sportu, ale też również pokazać taką kartę naszej akademii, która miałaby zachęcić wszystkich dzieci chętnych do trenowania, żeby mogły przyjść do naszego klubu. I tak od 6 lat udało mi się zorganizować ten turniej w Wąsewie, w Małkini Górnej. Były też plany, jeśli chodzi o Andrzejewo, ale tam musiałem się odrobinę wycofać tylko z tego względu, że infrastruktura nie do końca by spełniała moje oczekiwania, ale sam turniej naprawdę dał mi wiele możliwości, jeśli chodzi o taką współpracę samorządową, no i kolejne doświadczenie, tak? I jakby odkrywanie swojej osoby na samorządach lokalnych, tak? I rozmowy przede wszystkim z wójtami czy starostami. To też na pewno bogate doświadczenie, które daje mi wiele w prowadzeniu takiego stowarzyszenia.
134 osoby, z tego co pamiętam, trenują. Przynajmniej trenowały kilka miesięcy temu. Jest 4 trenerów, tak?
Tak, mamy 4 trenerów, dzieci trenujących mamy 160.
O, już 160.
Oczywiście ta liczba się waha, czasami jest 5 to, 5 w tą stronę, 5 w to. Tak naprawdę, jeśli chodzi o moją akademię, no to ta liczba jest optymalna ze względu na warunki, jakie mamy infrastrukturalne w naszym mieście.
A też jeśli chodzi o zasoby kadrowe. No, piłka nożna, mimo tego, że jest najpopularniejszym sportem, no niestety tych trenerów jest ciągle za mało. Ja też nie stwierdziłem w pewnym momencie, że nie zależy mi na tym, żeby moja akademia liczyła w setkach, ale żeby to był klub też dla wszystkich chcących, tak naprawdę klub bez barier. Mamy też takie hasło, gdzie każdy zasługuje na swoją szansę i chcemy tego hasła przestrzegać. I tak naprawdę w tej liczbie zawodników chcemy się rozwijać.
Okay, czyli zawodnicy, trenerzy, i o infrastrukturze mówiłeś, a powiedz, jak wygląda finansowanie takiego stowarzyszenia? Jednak działalność stowarzyszenia, czyli działalność non-profit, jak ty do tego podchodzisz?
Ja otwierając akademię, tak naprawdę otwierałem ją z dnia na dzień w okresie zimowym i tak naprawdę nie wiedziałem, czy to się uda, czy będą zainteresowani. Nie miałem możliwości na tamte czasy trenowania na ośrodkach miejskich czy powiatowych znajdujących się na terenie miasta. Wszystkie nasze zajęcia zimowe odbywaliśmy w szkole w Turce. Teraz jest to szkoła Technikum Lotnictwa, o ile się nie mylę. Tam na hali wójt Waldemar Brzostek udostępnił nam halę, gdzie mogliśmy trenować. Nie ukrywam, że to była naprawdę trudna lekcja życia dla mnie. Dużo niepewności, ale się udało, zrobiliśmy to i to jest też fajne. A jeśli chodzi o samo finansowanie, no to stowarzyszenia w dzisiejszych czasach opierają się na składkach członkowskich i tutaj to już jest tak naprawdę indywidualna potrzeba akademii. Jedni te składki mają większe, jedni mają mniejsze. To, kto co oferuje w danej składce, też również zależy od akademii. Ja od samego początku <clears throat> założyłem sobie, że nie chciałbym, żeby ta u mnie składka była wygórowana. Nauczyłem się wcześniej pozyskiwać środki z różnych źródeł. Stwierdziłem, że obiorę taką drogę i będę szukał środków finansowych i wsparcia zewnętrznego, nie tylko opierającego się na dotacjach z miasta, ale również różnego rodzaju programach ministerialnych, czy to z Urzędu Marszałkowskiego, z Ministerstwa Sportu, czy też z Fundacji Lotto, czy z innych tak naprawdę instytucji, które stwarzają nam możliwości do pozyskiwania takich środków. Staramy się nie ograniczać. Tam, gdzie możemy składać te wnioski, składamy. I też tak naprawdę dlatego jesteśmy w tym miejscu, gdzie jesteśmy, bo potrafimy te środki pozyskać. I co kiedyś Nie ukrywam, że na początku było to dla mnie problemem przełamać się i iść i prosić o takie środki, czy do samych przedsiębiorców, sponsorów, ale stwierdziłem, że jeżeli będziemy ciężko pracować i nasza praca i czyny, które za nas będą odpowiadać, dawały mi taką motywację do działania i taką pozwoliły przełamać taką pewną nieśmiałość, jeśli chodzi o takie proszenie i bo tak to trzeba nazwać, to jest proszenie przedsiębiorców o wsparcie tak naprawdę inicjatywy i przekonanie ich do tego, że to jest słuszne, tak? A takich osób jak ja jest na pewno mnóstwo, więc też ci przedsiębiorcy muszą wybierać, tak? To nie jest tak, że każdy tam czeka na mnie i chce mi te środki dać. Także
Czyli Akademia Piłkarska to nie jest tylko to, co widzimy na boisku, tylko to dużo, dużo więcej, mnóstwo pracy administracyjnej, dokumentów, ale też tak jak mówisz, proszenia, pukania i przekonywania ludzi do idei. Łukasz, podczas ostatniej sesji Rady Miasta był ponownie poruszany temat finansowania klubów sportowych w naszym mieście. Powiedz proszę, co myślisz o tym wszystkim.
tak, to prawda. Miałem okazję oglądać tą sesję z odtworzenia. Niestety nie mogłem na niej być, choć szczerze bardzo chciałem, aczkolwiek obowiązki treningowe nie pozwoliły. Wzbudziła we mnie sporo takich emocji, niekoniecznie pozytywnych. Po części czuję się wywołany też do tablicy przez radnego pana Łukasza Chojnowskiego, który wyraził prośbę do pozostałych dwóch prezesów klubu, czyli mam tutaj takie jego myśli, tak mi się wydaje, że chodzi o klub KS Ostrovia i klub Piłkarskie Stowarzyszenie Football Dreams Passion, żeby z większą śmiałością starały się pozyskiwać środki zewnętrzne z innych źródeł, no bo wiadomo, że jak wszyscy przyjdą do miasta, no to tych pieniędzy nie starczy. Zgadza się, panie Łukaszu. Od 3 lat tak naprawdę nie dostawaliśmy żadnego finansowania z miasta. Jeśli chodzi o wsparcie finansowe, czy jeśli chodzi o obiekty miejskie. Nie chcę tutaj mówić o udostępnieniu stadionu na mecze ligowe, bo to dostaje każdy, więc tego nie chciałbym wrzucać do jednego kosza. Przez ostatnie 3 lata nie żerowaliśmy na rodzicach, szukaliśmy skutecznego sposobu rozwiązania tej sytuacji. I takim sposobem były różnego rodzaju projekty, czy to z Ministerstwa Sportu, czy to z Fundacji Lotto, czy to z Urzędu Marszałkowskiego. Tak naprawdę takich projektów, gdzie stowarzyszenia mogą pozyskiwać środki, jest bardzo dużo. Mnie na przykład zabolała pańska wypowiedź odnośnie takiej prośby w kierunku prezesów, że mamy chodzić tak naprawdę. My to robimy cały czas. Staramy się być konkurencyjnym. Przez ostatnie 3 lata nie mieliśmy dostępu i musiałem wypracować sobie środek i zapewnić konkurencyjność, żeby nie zniknąć z tej mapy piłkarskiego świata. Dlatego Prosiłbym następnym razem, żeby na tak ważnym forum, jakim jest sesja Rady Miasta, nie wygłaszać takich opinii, bo to idzie też w świat. A można zawsze to skonsultować ze mną. Ja nie mam jakby żadnych przeciwwskazań. Chciałbym też się odnieść jeszcze do wypowiedzi pana Michała Kasprzaka, który zaznaczył, że kluby, które przez ostatnie 3 lata nie dostawały środków, stoją trochę na tej pozycji straconej, bo nie były w stanie zapewnić czy to atrakcyjnych zajęć, czy nie mogły zaoferować takiego sprzętu. No i chciałbym powiedzieć, że finanse to nie wszystko. I największą siłą mojej akademii są ludzie. I oni stoją za tym całym sukcesem, gdzie teraz jesteśmy. Mogę przykład dać choćby z zeszłego tygodnia. Bardzo spodobał mi się pomysł świątecznej oprawy, którą widziałem na wejściu Banku Spółdzielczego w Ostrowi Mazowieckiej. Stwierdziłem, że chcę mieć taki sam u siebie na Mikołajkach. I tak naprawdę rzuciłem jedno hasło na grupie, w której jesteśmy z rodzicami, czy ktoś zna stolarza. Okazało się, że stolarza nie znają, ale stolarzami będą. I tak naprawdę w przeciągu dnia czy dwóch rodzice stworzyli mi stolarz. I tak naprawdę takie rzeczy są o wiele bardziej wartościowe niż finanse. Ja nie mówię, że finanse są niepotrzebne, bo bez nich też się nie da funkcjonować, ale to ludzie stoją za naszym sukcesem, bo my przez ostatnie 3 lata również organizowaliśmy obozy, wyjeżdżaliśmy rokrocznie na turnieje międzynarodowe i to z sukcesami. Wielokrotnie wracaliśmy z tych turniejów międzynarodowych na podium i tak naprawdę potrafiliśmy odnaleźć się w tym środowisku, które nam zaoferowano. Nie szukaliśmy winnego, po prostu pracowaliśmy ciężko, bo ciężko, ale teraz mamy tego efekt w postaci ludzi, którzy nas otaczają. I z tego jestem tak naprawdę dumny.
To gratulujemy determinacji. To trzeba mieć naprawdę dużo samozaparcia, żeby, no, myślę, że czułeś się może w jakiś sposób, nie wiem, odrzucony te 3 lata temu, ale byłeś na tyle zdeterminowany, na tyle miałeś tej energii w sobie, że jednak wziąłeś wszystko w swoje ręce i zdecydowałeś o tym, że będziesz rozwijać Akademię Piłkarską. Tego ponownie gratuluję. Łukasz, będziemy pewnie powoli kończyć, bo już czas nas goni. Wielkie dzięki, że podjąłeś decyzję uczestniczenia w tym spotkaniu, w tym nagraniu. Cieszę się, że wszystko idzie w dobrą stronę w Akademii i dziękujemy Państwu za uwagę. Dziękujemy jeszcze raz panu Danielowi z Tandemu. Pewnie widzimy się w kolejnych odcinkach i pewnie też w Tandemie. Do zobaczenia.
Ja jeszcze, korzystając z okazji, bo pewnie nie będziemy mogli się widzieć, chciałbym życzyć wszystkim oglądającym zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia.